Cześć, witajcie na kanale MetalMania. Witam Was wszystkich w nowym roku. Mam nadzieję, że ten rok okaże się bardzo owocny dla wszystkich osób, które kupują, inwestują w srebro i w srebrne monety. Dzisiaj chciałem Wam pokazać swój najnowszy zakup. Dostałem właśnie taką przesyłkę z Poczty Polskiej. Przesyłka jest nieuszkodzona. No to co? Zaczynamy. Otwieramy najprzyjemniejszy moment. I co? W środku jest koperta. Koperta zamknięta. W kopercie tradycyjnie rachunek i nasza mała paczuszka. W środku powinna znajdować się jedna moneta. I jest to moneta specjalna, nie jest to zwykła moneta bulionowa, ale tym razem chciałem kupić coś ciekawszego. Proszę. Słuchajcie, ta moneta to podwójny smok. No, wygląda przepięknie. No i pozwolę sobie zrobić niewielkie zbliżenie, żebyście mogli lepiej zobaczyć piękno tej monety i powód, dla którego zdecydowałem się ją kupić. Na środku perła, w której wszystko pięknie się odbija, a z drugiej strony znana wszystkim królowa Elżbieta, moneta jednouncjowa, próba 4 dziewiątki, nominał 1 dolar australijski. Rant ząbkowany, a pozwólcie, że na razie nie będę jej wyciągał z kapsla.
Słuchajcie, co to jest za moneta w ogóle? To nie jest moneta z serii Lunarów. To jest moneta, która się nazywa Podwójne Smoki. I co to w ogóle jest za moneta? To jest moneta kolekcjonerska o ograniczonym nakładzie. Nie wiem, czy można powiedzieć, że to jest moneta kolekcjonerska. Ona ma odrobinę wyższe premium niż standardowe bulionówki. Dałem za nią około 100 zł, gdzie standardowe bulionówki kosztują 81-82 zł. Także jest to odrobinę wyższe premium. Dlaczego postanowiłem tą monetę kupić, za chwilę Wam powiem, ale zanim to, co jest na tej monecie. Ta moneta przedstawia dwa smoki, które są w chińskiej metodologii postrzegane jako boskie, mityczne stworzenia, które ucieleśniają moc, bogactwo i szczęście. No i smoki są często przedstawiane w pogoni za płonącą perłą i perła jest metaforą mądrości i oświecenia. Moneta się prezentuje bardzo ładnie. No i standardowo na awersie monety, które wychodzą z Perth Mint, królowa Elżbieta II. To jest jednouncjowa moneta o nominale 1 australijski dolar. Co ciekawe, jest to moneta w ograniczonym nakładzie. Nakład wynosi 50 tysięcy sztuk na cały świat. I teraz, dlaczego zdecydowałem się kupić taką monetę, <clears throat> podczas gdy moim głównym jakby założeniem kupowania monet jest inwestycja w czyste srebro? Były dwa powody. Po pierwsze, ta moneta mi się bardzo spodobała. Bardzo lubię motyw smoka i po prostu mi się ta moneta podobała. Uznałem, że warto mieć ją w swojej kolekcji. A drugi powód to taki, że wydaje mi się, że ograniczony nakład może w przyszłości pozwolić uzyskać większe premium na sprzedaży tejże monety. Czy tak będzie? To się okaże. W tym momencie jestem bardzo zadowolony, że stałem się jej posiadaczem. Moneta naprawdę prezentuje się przepięknie. To tyle. Dzięki bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie.